W bardziej popieprzonych okolicznościach nie miałem okazji w życiu robić wywiadu, a tym bardziej z selekcjonerem reprezentacji Polski. W ten sposób zaczynamy tour meczyków po Italii. Przylecieliśmy tutaj, żeby porozmawiać z reprezentantami Polski, a tymczasem wyszło, że spotkaliśmy się z Czesławem Michniewiczem celowo, co prawda, na meczu Spezia Fiorentina i okazało się, że Czesław Michniewicz na wywiad potem już nie miał czasu, bo jutro rano lot, bo teraz jest już bardzo późno, ale stwierdził, że w sumie nie będzie brał taksówki, nie ma samochodu, to ja wsiadam do was do auta i pogadamy sobie w trakcie drogi, więc zapraszamy. piętnaście minut o reprezentacji Polski z Czesławem Michniewiczem prosto z włoskiej Spezii. No dobrze, to ja się trochę, szczerze mówiąc, stresuję jako taksówkarz, bo te włoskie drogi nie są najlepsze. Natomiast chciałem spytać, e, jak logistycznie ta podróż wyglądała przez Włochy, bo tak naprawdę sześć krajów jeszcze do zrobienia chyba zostało, teraz już pięć. Natomiast no, nikt się nie mógł czuć pominięty faktycznie z kadrowiczów.
Znaczy w tym tygodniu poprzednim wróciłem w piątek, w czwartku, w czwartek w nocy wróciłem do Polski, w piątek byłem w Polsce, w sobotę w południe wyjeżdżałem do Warszawy, z Warszawy do Antalii. Wczoraj miałem spotkanie z naszymi piłkarzami, był Szymański, był Góral, był też Candy, Tomek. No i dzisiaj rano o czwartej wstałem i czwarta czterdzieści pięć wyruszyłem na lotnisko w Antalii poprzez Istanbul, dotarłem do Bolonii, z Bolonii odebrał mnie samochód, przywiózł mnie tutaj do Spezii, byłem tu około czternastej, no i później był już tylko mecz.
Plan jest ogarnięty dobrze, ale idzie się wyspać przez te ostatnie tygodnie, czy bez szans?
No słabo z tym spaniem jest ostatnio, bo bardzo wcześnie się przemieszczam, żeby zdążyć codziennie być w innym miejscu.
Nie.
Jutro też siódma czterdzieści pięć już jadę w kierunku Pizy, bo startuję do Manchesteru. O czternastej mam spotkanie z Helikiem, później mam, obserwuję mecz Brighton z Manchesterem United. Będę w hotelu razem z Brighton, także będzie okazja jeszcze z Moderem jeszcze raz porozmawiać, bo się widziałem z nim w poprzednim tygodniu. No i o dwudziestej z minutami zaczyna się mecz i w środę rano wylatuję już do Francji, tam się spotkam jeszcze po drodze, najpierw do Brukseli, być może uda się spotkać z Kozłowskim, że jest kontuzjowany, później Lens, spotkanie z Frankowskim, no i do Arka Milika na spotkanie i na mecz z Karabachem. W piątek rano ruszam do Düsseldorfu, stamtąd do Gelsenkirchen.
Matko droga, nie skończy się ten plan ramowy.
No i, i, i
<laughs> Ja tak, prze, ja tak przerwę, bo hamuję na tyle tutaj ostro w tym nowym aucie, że przepraszam, bo może coś podejść. Natomiast e, pytanko takie a propos tych spotkań, czy któreś było na tyle luźne, żeby był czas, żeby faktycznie porozmawiać bardziej barwnie, z uśmiechem, nie tylko o piłce, czy nie ma na to w ogóle szans, bo te spotkania chyba takie na szybko, więc może z kimś było faktycznie dłuższe.
nie, to nie jest na szybko, bo, bo Z Robertem rozmawiałem ponad trzy godziny, długo rozmawiałem też z innymi zawodnikami, chociażby wczoraj długo rozmawiałem z Sebkiem Szymańskim, byliśmy w jednym hotelu, ale też rozmawiałem z Kendim czy z Góralem tydzień temu, jak byłem we wtorek tutaj w Spezii, rozmawiałem długo właśnie z Kiwiorem i z Recą. Także poświęcam tyle czasu, ile potrzeba dla zawodnika. To nie są piętnastominutowe spotkania. Chcę, żeby opowiadali o swojej sytuacji w klubie.
Mhm.
Ja też mam dużo pytań odnośnie ich roli w klubie, ale też mówię im, jaką rolę widzę dla nich, ewentualnie w reprezentacji. Nikomu oczywiście nie zapewniam powołania poza tymi zawodnikami wiodącymi, to oni mogą czuć się powołani, bo są trzonem reprezentacji, a pozostali muszą walczyć.
Wiadoma sprawa. E, w ogóle przez ten, przez ten czas y, mam wrażenie, że te pierwsze trzy dni to była jakaś masakra, ale potem medialna, wiadomo, ale potem już dali wszyscy ludzie chyba święty spokój, żeby popracować wreszcie, więc pytanie, czy każdy dzień jest tak intensywny od rana do nocy, czy, czy teraz już idzie faktycznie z taką higieną pracy też do tego podejść?
Znaczy, każdy dzień jest intensywny, bo założyłem sobie, że porozmawiam z każdym kadrowiczem i z tymi, którzy będą powołani. Być może ktoś z nich nie będzie powołany, ale chcemy z nimi kontakt. Założyłem sobie, żeby ich odwiedzić, dałem sobie czas praktycznie do, do, do dwudziestego pierwszego, drugiego lutego, żeby z tymi zawodnikami zagranicznymi się wszystkimi spotkać, a później skupię się już na, na sprawach organizacyjnych, na przygotowaniu materiałów do, do zgrupowania, czyli analiz naszych przeciwnika, indywidualnych, treningów, ułożenia i tylko się na tym skoncentruję. No i też będę obserwował Polską Ligę, wybieram się na kilka spotkań. Pogoń z Lechem, Lech Raków, też Śląsk z Legią. Są takie mecze, na które zamierzam pójść.
Jasne, bodziec dla Grosika myślę, że też tutaj się jest przydatny. On taką pozytywną pompkę, że tak powiem, lubi jak najbardziej, ale tutaj się jeszcze zastanawiam a propos tych ostatnich podróży, który piłkarz zaskoczył tym, że faktycznie fajnie się z nim rozmawiało o taktyce, że nie tylko słuchał, ale i swoje dodał.
No, myślę, że każdy z nich, począwszy od Roberta, gdzie miał z nim pierwsze spotkanie, rozmawialiśmy na temat taktyki, na temat szczegółów. Wszyscy grają w świetnych klubach, pracują ze świetnymi trenerami, bądź pracowali ze świetnymi też trenerami, z wieloma, tak jak Robert czy Wojtek Szczęsny, bo o nich tutaj mówię, Kamil Glik, Piotrek Zieliński, oni mają wszyscy pojęcie, pozostali również o taktyce, także tutaj rozmawiając z nimi, to jest rozmowa na wysokim poziomie i też sam zadaję wiele pytań im, jak rozwiązują pewne sytuacje. Myślałem też właśnie o naszej reprezentacji, żebyśmy część zachowań z klubu przenieśli do reprezentacji. Mówię tutaj o rozpoczęciu gry. Z Wojtkiem Szczęsnym na ten temat rozmawiałem, rozmawiałem z Bartkiem Drągowskim, ale też rozmawiałem z innymi zawodnikami, także z Jankiem Bednarkiem rozmawialiśmy dużo na ten temat. Są zaangażowani bardzo.
No Wojtek to jest bardzo zaangażowany, jak widzieliśmy, że całą taktykę rozrysował.
<laughs> Tak, Wojtek ma dystans do siebie, ale też olbrzymią wiedzę i też poczucie humoru, ale zanim na koniec było wesoło, to wcześniej długo rozmawialiśmy, opowiadał mi o różnych rzeczach, ja jemu też opowiadałem, co my chcemy zrobić, jak chcemy zrobić, żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Pewnie, jasna sprawa. Jeśli... Oj tak, trochę, trochę grzeje, trochę grzeje, nie zadbaliśmy o to.
Trochę gorąco.
A jeśli o Roberta chodzi, to mm, On przyjął w taki sposób, że na początku wysłuchał, a potem zaczął się udzielać, czy jak w ogóle wyglądała wasza rozmowa, bo
Nie, to już nie chcę chodzić w szczegóły. Bardzo miła, przyjemna rozmowa. No, pogadaliśmy ponad trzy i pół godziny, także, także to, to dużo mówi.
no to swoje mówi.
Porozmawialiśmy o wszystkich tematach, które dotyczą reprezentacji, ale też jego, jego gry w Bayernie, jego najbliższych spotkań i tak dalej, jak będzie wyglądało zgrupowanie, co planujemy na tym zgrupowaniu robić. To o wszystkim rozmawialiśmy.
Okej, jasna sprawa. To nasza droga do hotelu się ewidentnie wydłuża, patrząc na ten korek, ale niby półtora kilometra zostało. Jutro o której pobudka?
No i tu przed siódmą, siódma czterdzieści pięć muszę już być po śniadaniu i wyjeżdżam do Pizy, stamtąd mam samolot do Manchesteru i tak po kolei tam szybko pójdzie, bo spotkanie z yy, Helikiem, później jadę do bazy Manchester United, yy, do Carrington, zobaczyć się też yy, ze scoutem jest z Polski, tam chłopak pracuje, Sadowski, i tam też jest nasz zdolny chłopiec ze Śląska Wrocław, który trafił teraz do Manchesteru United.
Matka droga.
Będą taki mecz grali, no i stamtąd od razu pojadę na stadion Manchesteru i, i będę obserwował mecz z Brighton.
Okej, tak.
Mówię tu o Borysie, jest taki młody chłopiec, bardzo zdolny.
Borys.
Borys, tak, tak.
Tak, typowo pod Twittera pytanie, Maty miał miesiąc temu dużo mniej kolegów niż dzisiaj?
Ciężko mi powiedzieć, tak staram się unikać tego, tych wszystkich właśnie mediów społecznościowych. Dzisiaj się nawet przyjechałem, to zdrzemnąłem się chwilę, to się dowiedziałem dopiero, że Jurek Brzęczek został trenerem, nie wiedziałem, bo, bo nie śledziłem tego. Staram się być ponad tym i wiem, że to mi w niczym nie pomoże i, i ja tylko muszę dobrze pracować i tylko na tym się koncentruję.
A jest w ogóle szansa, żeby te chwile łapać, takich uśmiechów i w ogóle radości z tego, co teraz się dzieje? Czy tak szczerze ciężko?
Tak, tak. Ja myślę, że mam dużą satysfakcję, bo spotykam się z życzliwością, nie spotkałem się jeszcze odkąd tutaj zostałem trenerem reprezentacji z jakimiś złośliwościami internetu, w to nie, nie wliczam i tych różnych wywiadów i tak dalej, opinii ekspertów i pseudoekspertów, jak zwał, tak zwał, ale spotykam wiele, wiele życzliwości nawet ze strony trenerów, z którymi rozmawiam. Chociażby wczoraj, przedwczoraj, przedwczoraj rozmawiałem właśnie z trenerem Dynamo, Sandro Schwarzem, bardzo sympatycznie rozmawiałem yy, z Buwaczem, to jest asystent Kloppa, który jest dyrektorem teraz w tym Dortmundzie, w Dynamie Moskwa.
Mhm.
Rozmawiałem też z Lucescu i z ludźmi z Dynama Kijów. Poznaliśmy się rok temu na zgrupowaniu Legii. Mówi, że jak jakieś pytania mam odnośnie Kędziory, Tomka, sposobu gry i tak dalej, to, to śmiało mogę do niego dzwonić, da mi swój numer telefonu, także jest fajny kontakt z tymi trenerami, bo to są trenerzy, którzy no też w przypadku Lucescu też prowadził reprezentację, także on wie, jak się to wszystko
Super sprawa to jest.
odbywa. Tak.
Rozgrywa, no pewnie, że tak. Nie wiem, tak jak ostatnio przeczytałem te słowa Stanisława Czerczesowa, że Czesław Michniewicz dobrze wie, co robi, ma swoich ludzi, swoich podpowiadaczy w Rosji. Można się było uśmiechnąć, ale faktycznie ktoś za tamtą <laughs> granicą jest nasz?
Znaczy, szukamy różnych informacji. Dużo informacji zebrałem w trakcie tego pobytu w Turcji, bo mieszkałem wspólnie z kilkoma zespołami z Rosji. To był Soczi było, było też Dynamo Moskwa, był też Szachtar Donieck. Na temat Karpina rozmawialiśmy o trenerze Karpinie, nie o piłkarzu, tylko o trenerze, na co zwraca uwagę, byli zawodnicy, którzy z nim pracowali w różnych etapach, także też starałem się jak najwięcej informacji na, na, sposób, na temat jego sposobu pracy się dowiedzieć, ale też nie ukrywam, że mamy swoje informacje, zresztą podobnie jak, jak Rosjanie też wiedzą o nas dużo, na pewno bardzo dobrze staranie się chcą do tego meczu przygotować, przełożyli kolejkę tydzień przed naszym meczem, nie zagrają tego meczu, pojadą na zgrupowanie, są dwie opcje, albo to będzie Hiszpania, albo to będzie Turcja, chcą w spokoju się przygotować, chcą tam zagrać sparring prawdopodobnie z Kryją Sowietów, jeśli to będzie Turcja, no i chcą idealnie być przygotowani do tego, my tego czasu będziemy troszeczkę mniej mieli, nasi zawodnicy w weekend będą grali, to też może się okazać dobre dla nas, bo Rosjanie są już, rozmawiałem z Sandro Schwarzem, on pierwszy raz coś takiego przeżywa, żeby tak długo się przygotowywać do meczu, trzy obozy, mówi, że są fizycznie, psychicznie zmęczeni, to zresztą było widać, obserwowałem ich mecz, w którym Szymek był kapitanem z zespołem z Rigi, to, to nie wyglądało to jakoś optymistycznie, ale było widać, że zmęczenie jest olbrzymie i u każdej drużyny radzieckiej, rosyjskiej jest to zmęczenie widoczne.
Mhm. Mhm.
No, zagrają kolejkę mniej, na pewno będą świeżsi, ale czy to im pomoże? No zobaczymy, boisko wszystko zweryfikuje.
No to prawda. Takich tematów to jest tak naprawdę od groma. E, ale to fajnie tak posłuchać, że jednak mimo wszystko ta praca idzie no dwutorowo, nie? Bo po pierwsze to jest relacyjnie i też w kwestii przekazania taktyki z naszymi zawodnikami, no ale nie można czekać na składanie informacji na temat Rosji, bo to trwa od miesiąca śmiało pewnie zakładam.
Znaczy, to jest tak, że część sztabu, która została w Polsce, obserwuje mecze. Praktycznie każda kolejka jest maksimum meczów obserwowana. Teraz praktycznie oprócz jednego meczu wszystkie mecze były obserwowane przez naszych y, trenerów y, i przygotowujemy materiał, bo nie ukrywam, że też patrzymy na zawodników z polskiej ligi, którzy mogą być brani pod uwagę. Y, nic nie staramy się, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Na razie zbieramy materiały, a później te materiały trzeba będzie opracować, wybrać najistotniejsze rzeczy, skontaktować się z zawodnikami, zanim przyjadą na zgrupowanie szóstego marca. Już musimy podać kadrę tak, zagranicznych zawodników, którzy będą powołani.
Listę. Mhm.
Tydzień później powołamy zawodników z polskiej ligi. No i zostaną trzy dni przygotowań w Chorzowie na Stadionie Śląskim i lecimy do Rosji.
No to jest swoją drogą Ciekawe, jeśli chodzi o te spotkania wasze i kontakty, one są wszystkie tylko odnośnie meczu z Rosją? Czy w przyszłości też?
Nie, rozmawiamy tylko o meczu z Rosją, nie wybiegamy daleko w przyszłość, nawet nie mówimy o ewentualnie drugim meczu z kim, po co, na co będziemy grali, bo, bo to nie ma sensu. Skupiamy się tylko na Rosji, na, na zespole przeciwnika, ale też na naszych zachowaniach. Rozważamy różne koncepcje w zależności od tego, kto będzie grał, bo to mecz będzie za ponad miesiąc. Musimy mieć alternatywy do różnych ustawień, czy to będzie czwórka obrońców, czy to będzie piątka obrońców, czy jeszcze jakieś inne rozwiązania, no to trzeba odpowiednio dobierać piłkarzy, stąd też nasza wizyta dzisiaj tutaj w Spezii, żeby patrzeć na Recę, który może grać w czwórce obrońców jako boczny obrońca i też jako wahadłowy, także podobnie też spoglądałem ja i Maciek Stolarczyk, trener U dwadzieścia jeden, na, na tak, pozdrawiamy trenera, z tyłu siedzi cicho, też obiecujący zawodnik, gra na nietypowej pozycji.
I w trójce, pewnie. Trenera pozdrawiamy.
Dobrze mu szło, szkoda, że w kluczowym momencie obronił bardzo mocny strzał głową i z tej akcji jeszcze piłka wróciła, absolutnie nie, nie, to nie była jego wina, on się bardzo ładnie zachował i padła z tego bramka i przegrali mecz, no ale strzelił bramkę Piątek, myślę, że się cieszy, szkoda tylko, że Drągowski nie gra, dzisiaj zespół wygrał i raczej wątpliwe, żeby w następnym meczu trener zmienił zwycięskiego bramkarza, który broni.
Mhm. To prawda.
I to całkiem dobrze, bo, bo i w pucharze im pomaga i karne bronił w lidze, także no Bartek musi być cierpliwy, czekać na swoją szansę.
Jasne. W ogóle tak sobie myślę, to pytanie poprzednie zadałem nieprzypadkowo, e, no bo skoro tylko o meczu z Rosją była mowa, to rozumiem, że e, Kuba Kiwior, Krystian Bielik, z którym się trener widział, nie wiem, czy Filip Jagiełło, z którym był, był kontakt, kontakt telefoniczny, ale spotkanie się nie udało jeszcze czasowo.
Tak, tak.
Oni wszyscy są brani pod uwagę na Rosję, rozumiem, skoro tak.
Ja myślę tak, że, że Kuba Kiwior y, ocenimy, czy ma szansę u nas. Jeśli nie będzie miał szansy zagrać, to na pewno zagra w reprezentacji młodzieżowej.
U tego trenera, który siedzi z tyłu, tak?
Jeśli tak jest. Później, jeśli chodzi o y, Filipa Jagiełłę, to, to rozmawiałem z nim, znam go doskonale. Myślę, że to jest przyszłość polskiej reprezentacji na ten mecz najbliższy. Raczej nie będziemy go brali pod uwagę, ale, ale to jest przyszłość. On bardzo dobrze gra we Włoszech.
My dzisiaj u niego byliśmy swoją drogą, tutaj przerwę i on ma bardzo ciekawe doświadczenia, jeśli chodzi o taką teorię futbolu, bo dzisiaj jego sąsiadem został ponownie Behrami, ten Szwajcar, więc myślę, że jeśli chodzi o środek pola, to doświadczenie to te też takie obcowanie w klubie z kimś takim ma, ma duży sens.
Okej. Tak.
Natomiast, no dobrze, to tak nie męcząc, ja się zastanawiam, jest w Polakach, w naszym narodzie trochę optymizmu, bo ja oglądałem te wszystkie wywiady pierwszego dnia, w T V P szczególnie, nie było tego optymizmu i pan tak nawoływał, nie no, ale miejmy wiarę, my musimy wierzyć, bo kto jeśli nie my sami w nasz zespół, więc po tym e, czasie pracy trochę więcej tego optymizmu widać u piłkarzy, u ludzi?
To znaczy u piłkarzy nie miałem okazji wcześniej zaobserwować, bo, bo jeszcze nie byłem trenerem reprezentacji, ale teraz kiedy się z nim spotykam, to ten entuzjazm widzę. Przede wszystkim świadomość, że to jest jeden mecz, że decyduje, może zdecydować jedna bramka, przypadkowa bramka z jednej czy z drugiej strony.
Ale we mnie cały czas był optymizm, gdyby nie było, to bym się nie zdecydował, mając kontrakt z Legią do końca sezonu. Podjąłem się tego wyzwania, niełatwego wyzwania, wiem, z czym się to wiąże i jaka krytyka spada na, na reprezentację, jeśli reprezentacja zawodzi, bo, bo reprezentacji kibicuje trzydzieści osiem milionów, także ja liczę na to, że zagramy dobre spotkania, to co mówiłem w tych różnych wywiadach od samego początku, że wierzę w piłkarzy, których mamy, mamy najlepszego piłkarza na świecie, mamy świetnie grających innych zawodników w wielu klubach. Rosjanie mają łatwiej, łatwiej, trudniej, łatwiej, bo mają wszystkich zawodników w lidze poza trzema zawodnikami. Czeryszew, Gołowin i jeszcze jakiś trzeci zawodnik, już mi wypadło z głowy.
Mhm.
A reszta gra w lidze na miejscu. Żartowaliśmy, że Karpin przyjechał do Turcji, w ciągu dwóch dni mógł odwiedzić wszystkie zespoły i tu na jeden dzień polecieć do Dubaju, bo tam były trzy kolejne zespoły, Spartak, Krasnodar i ktoś trzeci.
O tak.
Także no, inne realia, inne okoliczności, ale mówię, no, będzie boisko i na tym boisku trzeba będzie udowodnić swoją wyższość.
Jasna sprawa. Eee, no dobrze, to w takim razie my w hotelu już męczyć nie będziemy na pewno, bo, bo trzeba iść spać w takim razie.
Super. No już jest dwudziesta trzecia siedem, także trener Stolarczyk pośpi dłużej.
No nie, powiem...
Ma inne plany. Jutro pojedzie przywitać się z Buffonem.
Tak.
Gianluigi Buffonem.
A tu my już jesteśmy tutaj po lewej stronie, to możemy tutaj w ten.
Tak.
Tak?
Tak.
Wysiąść w biegu.
Okej, dobra, to szczerze mówiąc,
Tutaj, to gdzieś tutaj na pasach można iść.
to może ja tutaj wykręcę, bo wy macie hotel tutaj, nie?
A po lewej stronie.
Po lewej.
Tak,
Dobra,
W lewo, w lewo.
tak.
No dobra, to, to już nas zróbmy tą nawijkę tak, żeby było już legalnie.
no to już wykręcę tutaj na rondzie. Pewnie. Nie, bo jak, jak my to mamy nagrywane, to ja wolę akurat przepisów nie łamać. Już, już wystarczy takich, takich
Nie, nie. Nie, nie.
Tym bardziej samochód jest skradziony.
historii.
<laughs> To już, to już wystarczy.
Ale po co to ujawniać przed końcem? E, dobrze, to w takim razie wielkie podziękowania dla pana trenera Macieja Stolarczyka i pana trenera Czesława Michniewicza za dzisiaj.
Dzięki za, dzięki za podwiezienie. Myśmy szli w deszczu z Maćkiem pieszo.
Dziękuję, dziękuję bardzo, tak, dziękuję bardzo.
Dziękuję, szerokiej drogi. Co do zobaczenia na szlaku.
I do
No,
Dzięki.
zobaczenia na szlaku, tak jest.
tego panowie.